Siemaneczko, na kolejnym update'cie z Pet Simulatora. Słuchajcie, mamy jakiś nowy styl, nową grę, nową zabawę w update'cie. Mamy armatki, którymi strzelamy do skrzynek, niszczymy, zdobywamy punkty i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście standardowo jest to pay to win. 3 armatki mamy free, jedna jest za gemy, druga jest też za gemy i możliwość do zdobycia za oczywiście Rocketer Pack, ale tak naprawdę ona jest bardzo, bardzo droga na dzień dzisiejszy. Kosztuje ta armatka ponad 4 biliony, tych potrzebujemy 100, więc około 400 milionów. Ja sobie troszkę robuxów dosiliłem, spróbujemy sobie zdobyć tą armatkę. Nie wiem, czy się uda, czy się nie uda. Zobaczymy, no ale 4 biliony na pewno dałoby nam mega, mega dużo. Szybko sobie dosilimy tutaj te armatki, zobaczymy, co nam wypadnie. Za chwilkę sobie może otworzymy te ekskluzywne jajka, które zdobędziemy w tym update'cie. Oczywiście na początku też zapraszam wszystkich serdecznie do klanu, bo nasze miejsca powoli, powoli się kończą. Mamy 7 miejsc do końca. Oczywiście jak zapełnimy sobie cały klan, odpalimy wtedy akademię. Wszyscy nieaktywni pójdą do akademii, a do naszego klanu będziemy zapraszać tylko i wyłącznie aktywne osoby i mam nadzieję, że spokojnie będziemy robić top 50 klanowe. Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Mamy tutaj na razie takie mega tanie rzeczy, chociaż trafiają nam się dwa jajeczka teraz, trafia nam się między innymi Exclusive Daycare Slot plus dwa kolejne jajka, więc to jeszcze kupujemy i jeszcze na kolejne też nam starczy, bo kolejne kosztuje 800 robuxów. Pamiętajcie koniecznie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Słuchajcie, wpadajcie na Discorda, robimy sobie tam coraz częściej giveawaye, więc zawsze coś tam możecie ciekawego wygrać. Dosyć szybko kolejne Robuxy się pokazują, bo ledwo 4 nagrody mamy i mamy, słuchajcie, kolejne Robuxy, ale teraz już robi się ciekawiej. Mamy tutaj coś z zielonym, nie wiem, co to dokładnie jest, ale zaraz sobie to odpalimy. Myślę, że to są tutaj te bomby, które no nie są zbyt wiele warte, chyba że mamy ich trochę więcej, na przykład tak jak tutaj aż 50. Mamy, słuchajcie, 60 armatek wartych 232 miliony, mamy 4 jajeczka, no mamy tutaj trochę innych jakichś tam gadżetów i to mniej więcej na tyle wygląda. Nie wiem, co to dokładnie jest. Ciężko stwierdzić po tym, to będą te cannon damage na pewno. Mamy deskę wartą 6 milionów, mamy 3 jajka, no więc myślę, że to jest nieopłacalne, żeby wyrzucić teraz tak naprawdę kolejne 1000 robuxów, więc raczej na tym etapie sobie to zakończymy.
Dobra, słuchajcie, jednak się skusiłem. Spróbujemy jeszcze raz, bo mnie bardzo interesuje, co będzie kolejnym. Oczywiście jak tam będzie Titanic czy ta armatka, to na pewno dokupimy Robuxy i kupimy sobie to. Już patrzymy, mamy na pewno 3 jajka. No jest ultra słabo, bo tu mamy 50 milionów, 70, 100, tam 20 milionów. Tak to, słuchajcie, wygląda. Tu mamy niebieskie coś, więc to jest raczej ta armatka. Podejrzewam, że będzie ich dużo, bo ostatnio było ich 60, no ale teraz to raczej to już by dużo kosztowało. Dobra, ale czego się nie robi oczywiście dla naszych widzów, słuchajcie, ostatni raz kupujemy, chyba że będę widział wprost Titanica albo armatkę, to skusimy się na kolejne. Ja tutaj liczyłem, że to są armatki, a to są Diamond Plant Seedy za milion gemów i no tylko 4 jajka, po prostu to jest ultra, ultra tragedia. To, co ja teraz widzę, bo wywaliliśmy niepotrzebnie robuxy i tu mamy, słuchajcie, tego huge'a. To będzie ten huge na pewno. Huge Fireball Cat. On tutaj na pewno jest, bo widzę, że mamy tutaj, słuchajcie, gwiazdki. Widzę, że jest zielony. No ale on kosztuje 145 milionów teraz, więc tak naprawdę on będzie kosztował. Tu mamy stówkę. Myślę, że to jest średnio opłacalne. Zobaczymy, co nam się tutaj, słuchajcie, na tą chwilę uzbierało. 16 jajek aż. Hoverboard i troszkę itemów. Nie jest źle, mamy troszkę tutaj boostów, które nam dużo do klanu dadzą. Mamy 250, słuchajcie, milionów. W międzyczasie mogliśmy sobie tutaj troszkę uzbierać innych rzeczy. I mamy 106 armatek, 400 milionów. Mamy 3 kory, także tutaj no tragicznie nie jest. Zapraszam do klanu, jak chcecie dojść, oczywiście piszecie swoją nazwę w komentarzu pod tym filmikiem. Dobra, słuchajcie, jest to nowy huge, więc spróbujemy, zobaczymy, co to będzie. Zostało nam 666, więc szatańskie robuxy. Już patrzymy, co nam tutaj dalej poleci. Jest to oczywiście ten huge. Mamy inne rzeczy, zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego jeszcze. Uwaga, teraz dropniemy sobie tego huge'a, ja sobie go poczekam, otworzymy sobie go, on tu nam powinien z jajka polecieć, jajeczko jest. Oczywiście on będzie zwykły, bo tutaj nie ma innej opcji, że nam poleci jakiś gold czy rainbow. Spróbujemy go sprzedać, zobaczymy, co z tego nam, ile za niego dostaniemy. Mamy już huge fireball cata. Nie wiem, czy on daje jakiś procent, czy nie. To sobie za chwilkę sprawdzimy, słuchajcie. No ale lecimy dalej, mamy 220k aż. I mamy kolejnego huge'a. To jest 100% huge i to jest huge ice snake warty 24 miliony, więc ja na pewno już totalnie odpuszczam, bo to wszystko kosztuje naprawdę mega dużo. 2400 robuxów, a za huge ice snake'a to nam się totalnie nie opłaca. Tu można po tych gwiazdkach rozpoznać, bo jakbyśmy mieli Titanica, mielibyśmy, słuchajcie, koronkę. Dobra, otworzymy sobie w gratisie Troszkę jajek, mamy ich 16, więc ósemeczkę odpalimy, bo dawno nie odpalaliśmy takiej wielkiej ilości na raz. Co tam się uda, to sobie zlakujemy, zobaczymy, czy nam się tutaj coś dłużej zakręci, ale widzę, że nawet to nie chce z nami grać. Jeden co najwyżej Rainbow nam poleciał, ewentualnie możemy sobie odpalić kolejną ósemkę, bo już dawno nie odpalałem dużej ilości jajek. Zobaczymy, czy teraz nam coś tutaj ciekawego się zakręci, czy nie. Ale kręci się, dobra, jest coś, jest, mamy w końcu chyba jakiegoś huge'a, bo już dawno nie dropiliśmy żadnego huge'a z jajka. Oczywiście Titanic byłby lepszy. Mamy huge Gogli Corgi, nie wiem, czy to jest ten tańszy, czy gorszy, teraz tak naprawdę ciężko nawet to będzie rozpoznać, bo nie mamy wiele, no to niestety jest ten słabszy, jest ten słabszy na 1,5%. Już szybko sobie go podejrzymy, jak on tutaj cenowo kosztuje. Mamy oczywiście Huge Fireball Cata. Już szybko szukamy naszego nowego dropniętego Huge'a. On kosztuje 100 milionów, więc nie za wiele, ale ciekawy jestem, słuchajcie, tego, że ten Huge wyprzedził wszystkie inne pety, więc prawdopodobnie jest szansa, że ten Huge daje nam procent do kanonów, więc sobie szybko ściągniemy jakiegoś pecika. Mamy 181%, zakładamy Huge'a i on nam daje, słuchajcie, 16%, więc ten Huge nam daje no tyle co pet z cyfrą 16, więc tak naprawdę nam daje coś więcej niż obecne pety używane, więc na razie sobie tego Huge'a zostawiamy. On nam coś tam dodaje, chociaż 145M, a myślę, że te Huge raczej pójdą w dół. Tak nam, słuchajcie, wygląda na dzień dzisiejszy. Mamy zwykłego Huge'a, mamy jakieś tam kanony, mini chesty i tak dalej, więc to jest średnio warte. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, mam nadzieję, że zostawicie. Zapraszam na Discorda. I na tą chwilę tak to wygląda, tak wygląda nasz update. Trochę nudny, ale mam nadzieję, że z klanem dobijemy więcej aktywnych ludzi i spróbujemy powalczyć nawet o top 100. Póki co, dzięki, do następnego i cześć.